Siemano, siemano, witam w kolejnym odcinku z przygody Ekiem na serwerze Harmonia. I tak, w ostatnim odcinku zakończyliśmy na wbiciu 191 levela po oddaniu shardów w Light Barrier evencie. No i tutaj właśnie na start wpadają screeny z kolejnych awansów. No miejscówki się powtarzały, jedyną nową miejscówką, no ale <laughs> no nową powiedzmy na tej postaci, którą odwiedziłem, to Exotic Cave. Też tam udało się wbić jakiś level. No i na ten moment 203 level, jak to właśnie nagrywam dzisiaj. Jeśli chodzi właśnie, jeszcze nawiązując do tego Exotic Cave'a, to niedużo brakuje, żeby już dokończyć też tam pająki, bo tam nietoperzy bardzo szybko wpadły, więc one już są zaliczone w bestiarce. No i jeszcze z takich rzeczy właśnie, co <clears throat> na postaci w międzyczasie udało się ogarnąć, a więc właśnie przez to, że jest wbity ponad 200 level, to zakupiłem też bronie, na które czekałem od żywiołów, od 200 levela. No i też w tym pomogło mi to, że dostałem paczuszkę. Dostałem parcel od Xengerini Volor. No i właśnie tutaj z liścikiem siema, mi się to już nie przyda, może tobie coś to da. Pozdrawiam, a więc bardzo dziękuję Xengerini, pozdrawiam również. No i z tego, co właśnie sprawdzałem, ta postać jest deletowana na stronce, tak z ciekawości zobaczyłem, co to za gracz, więc chyba ktoś po prostu Hara usunął i stwierdził, że mi podeśle itemki, a więc bardzo dziękuję. No i jeszcze właśnie w tej paczce oprócz tych przedmiotów było 58 CC, a więc właśnie tą kasę wpłaciłem sobie już wcześniej do banku i ostatnio właśnie jak robiłem zakupy tych Summer Blade'a i Winter Blade'a, to właśnie wykorzystałem tą kasę. Tutaj właśnie kupiłem dość tanio Prismatic Shield za 30k, a tak to właśnie wcześniej kupiłem Winter Blade'a. No, te ceny troszeczkę wzrosły od tego czasu, co tam kiedyś sprawdzałem, bo wcześniej, jeszcze jakiś czas temu, przed tym 200 levelem, jak sprawdzałem te bronie, to kosztowały po 500 coś k. No a tutaj jak widać Summer Blade praktycznie 700k, najtańsza oferta była, no i Winter Blade 650k. No więc powiedzmy w te przedmioty zainwestowałem na ten moment. No i dokupiłem czary, których mi brakowało. Ta Exeta dystansowa, ona była dość droga, bo 250k ten czar kosztuje, więc no tak w porównaniu do jakichś innych speli to dość drogo. No i właśnie na 200 również wpadł Summon Familiar, więc również już mam do dyspozycji tego summona. No i to, co dzisiaj się wydarzyło, jak to nagrywam właśnie 24 listopad, poniedziałek, no to mamy już na Tibii update. No i mamy już ten nowy system tasków, możliwość przypisywania tych akcji. Więc no pewnie za chwilę sobie to ogarnę, trochę się pobawię. No bo jedyne, co widziałem, to w tych jakichś zapowiedziach na stronce. Ja nie wchodziłem na żadne te serwery, nie sprawdzałem <clears throat> tego typu rzeczy, więc <laughs> no nawet nie wiem, jak to wszystko wygląda, no ale no ciekawa sprawa, fajnie będzie to wszystko poogarniać. Właśnie tutaj jest, można już wybrać sobie jakiś tygodniowy task. No i właśnie ja się zastanawiam, jaki poziom tutaj wybrać na moim levelu 200. Ale chyba adept, bo w ekspert to obawiam, chociaż widzę, że ekspert jest medium and hard creatures, wymagany 150 level. Adept widzę wymagany 30, no i beginner od pierwszych poziomów. No to w takim razie chyba ekspert, ale no na początku ja bym nie sprawdził tych leveli, że to jest 30 level, to bym pewnie adepta wybrał, bo ekspert jakoś mi się właśnie tak ciężej kojarzy. No i chyba właśnie to nie był dobry pomysł, żeby wybrać eksperta. No, pomimo że od 150 levela, no to wydaje się dość, dość takie trudne potworki. Tylko że nie wiem, to mam do wyboru któregoś z tych. No ciekawe, jak to będzie wyglądało, czy muszę każdego potworka zaliczyć? Ale tutaj też jest taka opcja, że chyba obojętnie jakie potwory z 3000 do zabicia. No ale na przykład takich Dark Torturerów zabić 271 na takim 200 levelu, no to też raczej ciężka sprawa. Nie siedzę za bardzo na takich miejscówkach z jakimiś Dark Torturerami. <laughs> No tutaj wiele z tych potworków to nawet jeszcze nigdy w życiu nie chęciłem. Też takie warhieny. Nie wiem, jak to by ekiem szło. No ale może właśnie przez to, że są te taski, teraz więcej miejscówek trzeba będzie odnaleźć i trzeba będzie właśnie też na nowszych potworkach coś próbować. No i tutaj, jeśli chodzi o przedmioty, no z przedmiotów też widzę, że chyba nic z tych rzeczy nawet nie mam, żeby je oddać. <laughs> Więc no ciekawa sprawa. I tutaj też widzę, że coś jest do odblokowania. A więc widzę, że te sloty kosztują 750 Tibia coinów.
Żeby mieć chyba większy wybór. No ciekawe. Pewnie jak na razie będę się bardziej skupiał na tych taskach, bo tutaj jest dość łatwa sprawa, jakieś niedźwiadki wbić, gobliny. No i przy okazji też fajna sprawa, jak się nie ma bestiarki na postaci powbijanej, to właśnie przy okazji wykonywania tych tasków to można sobie też bestiarkę porobić. No i dobra, zobaczę, jak to będzie wyglądało. No, na pewno pierwszą rzecz, którą chcę sobie ustawić w tych akcjach, to właśnie będzie to. Na pewno będzie właśnie tutaj jeszcze Exori Hur. No i na koniec dodam sobie chyba właśnie Exori Graniko. On ma trochę dłuższy cooldown, bo 30 sekund. Chociaż many sporo też zabiera, bo 300. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. No ale najwyżej jakby bardzo mi manę waste'ował ten Exori Graniko, to wtedy sobie po prostu zostawię tylko te dwa. Exori Iko i Exori Hur. A bo to będzie tak wystawać. Myślałem, że to jakoś się... A nie, dobra. Chowa się. Myślałem, że cały czas jest w takiej wysuniętej formie. No ale dobra, spoko. W sumie też sobie mogę zmienić tutaj, który ma najdłuższy cooldown. No chyba, że to jest bez znaczenia, bo i tak to będzie jakoś wchodziło po kolei, ale no pierwszy wolałbym zaczynać od Exori Gran, żeby ten cooldown schodził już od początku. Później jakieś Exori. No i to jest kwestia, na jakiej miejscówce się siedzi, bo czasami lepiej jest dobić sobie z Exori Mina, czasami jest lepiej dobić sobie z Exori Mas. Zależy, jak dużo potworków na siebie się bierze. No ale dobra, będę miał teraz więcej przynajmniej miejsca na te różne hotkeje. I też właśnie jeden z takich komentarzy, który dostałem w ostatnim odcinku związanych ogólnie tak z rozgrywką, to czego Utito Tempo w ogóle nie używam. No i do tej pory nie używałem tego Utito Tempo, bo cały czas biegałem na tych Berserker Potionach, one mi tam delikatnie tego skilla podnosiły. No i też trochę taka oszczędność many. No ale właśnie może jak będę hancił na coraz mocniejszych potworkach, to wtedy zacznę już używać do rotacji Utito Tempo. No bo jednak też właśnie jest to jakaś dodatkowa mana do wykorzystania. Więc zobacz, może za jakiś czas właśnie się przekonam, jeśli chodzi o te Utito Tempo, bo na pewno no, o wiele więcej tego skilla podnosi niż Berserk Potion. Patrząc tak na nagranie, no dość krótkie, Ale wrzucę już je w takiej formie, dlatego, bo dość dawno nie wrzucałem filmiku, już chyba ponad tydzień minął, bo właśnie nic za bardzo ciekawego się nie działo, właśnie głównie czekałem też na ten Winter Update. No i ten 200 level też tak chciałem dobić właśnie, żeby wpadły te nowe przedmioty do EQ, te bronie z żywiołami, zawsze to jakiś tam szerszy wybór w razie czego na potworkach. A tak to do tej pory dalej zrobiłem takie samo imbu na Avengerze. Jeszcze właśnie przed tym 200 levelem. Nie szedłem jeszcze w 3 imbuingi, bo myślałem, że w międzyczasie jeszcze na tej broni, co miałem polecaną z trzema imbu slotami, żeby sobie Life Leecha wsadzić. Ale stwierdziłem, że i tak siedzę na takich miejscówkach, które nie są aż tak wymagające. No a jednak na te dwa imbuingi Life Leecha musiałbym wydać jakieś 1,3 kk, więc stwierdziłem, że jeszcze zaoszczędzę i właśnie dopiero na tych kolejnych broniach, pewnie na tej broni Slayer of Destruction będę myślał już nad trzema imbuingami. No i właśnie tą tarczę, co wspominałem, że dokupiłem. No w sumie spoko sprawa, mogę sobie już ją zamienić za MMS-kę. Co prawda, wiadomo, jak z Avengerem biegam, to z tarczy nie korzystam, ale już te bronie od żywiołów to właśnie spoko sprawa, bo one są jednoręczne, więc będę mógł sobie przy okazji też właśnie skorzystać z tarczy. No więc no taki krótki odcinek na szybko, też może dla niektórych informacja, bo pewnie tam dodam w tytule, że już wyszedł Winter Update, a tak to kolejny odcinek to już pewnie będzie z jakiejś może wykonywania właśnie tutaj tych nowych tasków, no jakiś dalszy rozwój postaci. A może też właśnie tak dla ciekawostki, <laughs> bo nie każdy może jakoś tak bardzo na to zwraca uwagę, no ale właśnie tak teraz wygląda te tło. No mnie zawsze to ciekawi z danym update'em, jakie tym razem będzie tutaj ten interfejs logowania, jaki będzie, powiedzmy, jaka będzie grafika. No i właśnie tym razem grafika nawiązująca do tego nowego bastionu, który właśnie wychodzi w tej aktualizacji. A więc no content powiedzmy na ten moment nie dla mnie, bo trzeba mieć trochę wyższy poziom, ale właśnie większość graczy na pewno sobie z tego skorzysta, no bo w dzisiejszych czasach takie pewnie 500, 700 levele to już jest taki raczej standard. Ludzie raczej takie poziomy mają. No ja jak na razie dalej siedzę na tych niskich levelach, więc jeszcze z tego najnowszego contentu nie skorzystam.
Ale właśnie miłej, miłej gierki dla Was, odkrywając tutaj nowy, nowy content, może jakieś nowe przedmioty uda Wam się wydropić, a więc powodzonka i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.